Cierpienie, aberracja, wiecznie niezaspokojony głód. Tak można opisać jednego z najbardziej charakterystycznych i tajemniczych lordów Sithów w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Darth Nihilus, znany również jako Lord Głodu, doświadczał w swoim życiu emocji, które popchnęły go w objęcia ciemnej strony mocy. Tam stał się jej niewolnikiem i ucieleśnieniem jej najgorszych aspektów. Zapraszam was, abyście usiedli wygodnie i poznali jego historię.
I fear he may even rival some of the ancient Sith. He is already more of a force than a living thing, a hole in the Force that threatens to draw everything into it. He is a breach in the Force, capable of consuming the lives of those around him.
Przeszłość Lorda Głodu spowija mgła tajemnicy. Nie znamy szczegółów jego dzieciństwa ani jego życia przed upadkiem w otchłań ciemności. Wiadomo jedynie, że przed tragiczną przemianą był człowiekiem o ciemnych włosach żyjącym w czasach wojen mandaloriańskich. W tych konfliktach brutalni najeźdźcy znani jako Mandalorianie walczyli z Republiką Galaktyczną i Jedi Renegatami nazwanymi rewanżystami. Rola Nihilusa w tej wojnie pozostaje niejasna, ale jedno jest pewne. Stracił w niej wszystko, co cenił najbardziej. Rodzinę, przyjaciół, a przede wszystkim wolę życia. Podczas ostatniej bitwy w roku 3960 przed zniszczeniem Gwiazdy Śmierci Nihilus znajdował się na planecie Malachor V. Powód jego obecności w tym miejscu pozostaje nieznany. Być może wspierał Republikę w walce z Mandalorianami, a może właśnie tam znajdował się jego dom. Historia w tym punkcie milknie, lecz wiadomo, że to właśnie na Malachorze V jego los odmienił się na zawsze. Generał wojsk Republiki, rycerz Jedi Revan oraz jego doradczyni Meetra Surik rozkazali aktywować superbroń generator cienia masy. Urządzenie wykorzystywało naturalne cienie masy wytwarzane przez planety i przekształcało je w potężne anomalie grawitacyjne. Efekt działania generatora był katastrofalny. Na orbicie planety powstały wiry grawitacyjne, które zniszczyły okręty, a powierzchnia Malachora została zmiażdżona aż do samego jądra. Planeta, niegdyś pełna życia, stała się rozbitą, zniszczoną planetoidą, której szczątki łączyły się słabymi, lecz wciąż aktywnymi polami grawitacyjnymi. Działanie generatora unicestwiło wszystkie żyjące na powierzchni istoty, poza przystosowanymi do ekstremalnych warunków bestiami sztormu. Siły Republiki i Mandalorian opuściły Malachor, nieświadome, że poza tymi bezrozumnymi stworzeniami na zniszczonej planecie przetrwało kilku ocalałych żołnierzy i mieszkańców, w tym Nihilus. Jakim cudem przetrwał?
Być może moc chciała go oszczędzić, a może jego rozpacz po utracie bliskich była silniejsza niż dotyk śmierci. Bez względu na przyczynę, Nihilus przeżył zagładę i pogrążył się w rozpaczy, która na zawsze zmieniła jego życie. Nie mógł jednak uciec z planety, gdyż sztucznie wytworzone pole grawitacyjne więziło go w miejscu, uniemożliwiając jakikolwiek ruch. Sparaliżowany, niezdolny do zebrania myśli, zaczął odczuwać skutki działania superbroni. Ból, którego doświadczał, nie był fizyczny, ponieważ jego ciało stało się bezwładną skorupą. Cierpienie pochodziło z głębi jego duszy. Każda emocja była niczym otwarta rana, która z czasem przeradzała się w pustkę. Ta pustka wypełniła jego istnienie i zamieniła się w niezaspokojony głód. Aby ją uciszyć, Nihilus musiał zrobić coś straszliwego. Pustka w jego umyśle pozwoliła mu wyrwać się z niewidzialnych więzów i rozpocząć poszukiwanie ofiar, które mogłyby choć na chwilę zaspokoić to nienasycone pragnienie. Podróżując po zniszczonym Malakorze, wchłaniał energię życiową każdego napotkanego ocalałego. Choć nie czerpał z tego przyjemności, pożeranie ich siły życiowej przynosiło mu chwilowe ukojenie, ucieczkę od bolesnych wspomnień i wszechogarniającego głodu. Jednak im więcej energii pochłaniał, tym krócej odczuwał ulgę, a głód stawał się coraz bardziej nieznośny. Po 5 latach Nihilusa odnalazła Darth Traya, przyciągnięta echem mocy. Jej celem było zlokalizowanie tak zwanej rany w mocy, potężnego zjawiska, które powstało w wyniku użycia generatora cienia masy. Moc, będąca siłą wiążącą wszystkie żywe istoty w galaktyce, otrzymała ranę wskutek jednoczesnej śmierci niezliczonych istnień. Takie miejsce stawało się epicentrum ciemności, pełnym bólu, strachu i echa głosów tych, którzy zginęli. Ktoś, kto znał tajniki ciemnej strony, mógł wykorzystać te zranione miejsca do własnych celów. Traya potrzebowała tej siły, aby zrealizować swoje zadanie – zgładzenie wszystkich Jedi. Traya szybko zrozumiała, że to Nihilus był żywym epicentrum rany w mocy. Postanowiła przeciągnąć go na swoją stronę, tłumacząc mu, że to moc podsyca jego głód. Zaoferowała mu szkolenie, które pozwoliłoby mu na pożeranie energii z całych światów, zaspokajając tym swój głód. Nihilus, zdesperowany i opętany głodem, zgodził się bez wahania. Wraz z Darth Trayą i jej drugim uczniem Darth Sionem udał się do starożytnej Akademii Sithów na Malakorze V, odkrytej wcześniej przez Revana podczas wojen mandaloriańskich. Pod okiem Trei Nihilus i Sion doskonalili różnorodne aspekty mocy oraz poznawali filozofię Sithów. Nihilus, wykazując wyjątkowy talent, szybko opanował wiele potężnych technik, takich jak błyskawice mocy, niszczycielskie fale energii znane jako krzyk mocy, czy śmiercionośną plagę, która działała jak toksyna wyniszczająca ciało ofiary. Z czasem Nihilus osiągnął tak wielką potęgę, że potrafił naginać moc do swojej woli, wysyłając swoją świadomość na ogromne odległości, nawet do innych układów gwiezdnych. Dzięki temu mógł wyczuwać użytkowników mocy w całej galaktyce, szczególnie w dużych skupiskach. Nihilus osiągnął biegłość także w sztuce alchemii Sithów, zwłaszcza w ujarzmianiu dzikich zwierząt, takich jak wspomniane wcześniej bestie sztormu. Jak większość Sithów stworzył swój własny miecz świetlny, którym władał z niezwykłą agresją i brutalnością. Mimo to używał go rzadko, polegając przede wszystkim na swoich umiejętnościach w posługiwaniu się mocą. Po roku intensywnego treningu Nihilus i Sion zostali obdarzeni tytułem Dartha i wraz z Treją ponownie zjednoczyli wszystkich adeptów ciemnej strony pod sztandarem Triumviratu Sithów. Na czele tej organizacji stanęli jako Lady Zdrady, Lord Bólu i Lord Głodu. Jednak Traya szybko zaczęła dostrzegać, że głód Nihilusa stanowi przeszkodę w realizacji celów Sithów. Jego nieposkromiona natura zagrażała równowadze w Triumviracie, ponieważ głód był siłą, która wymykała się wszelkim próbom kontroli.
It is not something that can ever truly be controlled, and it leaves nothing to conquer in its wake. And it rules him, not the other way around. It has its own will, its own instincts.
Mimo obaw Traya nie złamała swojej obietnicy. Pokazała Nihilusowi, jak przekształcić jego głód w źródło jeszcze większej potęgi. Stało się to dla niej niemal zgubą. Im więcej planet pochłaniał Lord Głodu i im bardziej zanurzał się w ciemnej stronie, tym bardziej zatracał swoje człowieczeństwo, a jego moc rosła w zastraszającym tempie. Wkrótce przewyższył nawet swoją mistrzynię. Nihilus zyskał opinię istoty nieznoszącej sprzeciwu, dążącej do dominacji nad umysłami innych, a jednocześnie bezwzględnej wobec każdego, kto mógłby zagrozić jego potędze. Triumwirat Sithów wspólnie organizował nowe siły do walki z Jedi, lecz wkrótce pojawiły się napięcia między uczniami a mistrzynią. Nihilus i Sion pragnęli natychmiastowej zagłady zakonu Jedi, rzucając całą siłę Sithów do frontalnego ataku. Traya natomiast optowała za bardziej przemyślaną strategią opartą na cierpliwości i przebiegłości. Rozbieżność wizji doprowadziła do załamania się ich sojuszu. W centrum Akademii Sithów uczniowie rzucili wyzwanie swojej mistrzyni.
W trakcie walki Nihilus z impetem pchnął Trayę na filar, wytrącając jej miecz świetlny z rąk. Chwilę później Sion w swoim brutalnym stylu zadał jej kilka potężnych ciosów i cisnął ją na ziemię. Następnie obaj lordowie wspólnie użyli swoich zdolności, aby odciąć Trayę od mocy i wygnali ją z akademii. Po upadku Trei, Sithowie pozbawieni jednolitego przywództwa podzielili się na wiele rywalizujących frakcji, z których każda dążyła do zdobycia władzy na własny sposób. Tymczasem Nihilus i Sion kontynuowali swoje działania mające na celu zniszczenie zakonu Jedi, choć ich metody znacznie się różniły. Sion osobiście polował na Jedi, zabijając ich wszędzie tam, gdzie ich znalazł. Nihilus natomiast postawił na bardziej efektywną strategię. Zamiast tracić czas na eliminowanie pojedynczych Jedi, zamierzał unicestwić ich wszystkich naraz. Był bardziej ostrożny w swoich działaniach i nie lekceważył Jedi w przeciwieństwie do Siona. Wykorzystał anomalie grawitacyjne Malachoru, aby zdobyć szczątki porzuconych statków z czasów wojen mandaloriańskich. Z tych fragmentów stworzył okręt flagowy Ravager. Technicznie rzecz biorąc, nie nadawał się do lotu w kosmosie. W normalnych warunkach byłby niemożliwy do pilotowania, a tym bardziej do zamieszkania. Jednak okoliczności były dalekie od normalnych. Słudzy Nihilusa załatali kluczowe dziury w kadłubie, a działające tarcze generowały minimalny poziom tlenu niezbędny do przeżycia. Wewnątrz statku panował jednak chaos. Zniszczone korytarze i terminale pokrywała gruba warstwa kurzu, a oświetlenie działało jedynie na nielicznych pokładach, emitując słabe, żółtawe światło. Ze zwisających przewodów co chwilę tryskały iskry, a metalowe posadzki ulegały postępującej korozji. Z zewnątrz Ravager wyglądał, jakby miał się lada moment rozpaść. Każdy, kto tak pomyślał, napotykając na swojej drodze ten widmowy okręt, popełniał jednak poważny błąd. Mimo swojego opłakanego stanu Ravager okazał się niezwykle potężny, głównie dzięki samej sile Nihilusa. To on, korzystając z mocy i własnej, nieugiętej woli, utrzymywał okręt w całości, nawet w trakcie ostrzału. Widmowa flota z Ravagerem na czele stała się niemal niezniszczalną siłą w kosmosie. Na pokładzie okrętów Nihilus zgromadził licznych członków załogi, których bezpieczeństwa strzegli żołnierze Sithów. Jednak nawet załoga szybko ulegała jego złowrogiej aurze. Po krótkim czasie spędzonym w obecności Lorda Głodu stawali się jego niewolnikami, całkowicie podporządkowanymi jego woli. Wielu z nich służyło mu także jako źródło pożywienia, zaspokajając jego nigdy nie gasnący głód. Mimo że statki wyposażono w kwatery mieszkalne, załoga ich nie używała. Wpływ Nihilusa pozbawił ich jakichkolwiek potrzeb snu, jedzenia czy picia. Ci ludzie, zamienieni w półżywe cienie samych siebie, Nieprzerwanie czuwali nad terminalami w mrocznych wnękach mostka, którego słabe światło ledwie przebijało się przez gęsty półmrok. Na mostku przebywał także sam Lord Głodu, stojąc nieruchomo przed iluminatorem, wpatrując się w pustkę kosmosu. To właśnie stąd nawigował swoją flotę w kierunku kolejnych punktów pełnych mocy, które zamierzał pochłonąć, by zaspokoić swój głód i zwiększyć swoją potęgę. Z biegiem czasu ciało Nihilusa ulegało coraz większej degradacji pod wpływem głodu i ciemnej strony, aż w końcu całkowicie się rozpadło. Nie był to jednak jego koniec. Przeczuwając nieuniknioną śmierć, Nihilus podjął desperackie działania. Wykorzystał wszelkie pokłady mocy, jakie miał do dyspozycji i przywiązał swojego ducha do ciemnych szat, zbroi oraz charakterystycznej białej maski ozdobionej czerwonymi pasami nad otworami na oczy i metalową ozdobą na środku. Odrzucając swoje fizyczne, słabe ciało, pozwolił, by ciemna strona pochłonęła to, co z niego pozostało. Za pomocą mocy utrzymywał elementy swojego odzienia w formie przypominającej humanoidalną postać, zdolną w razie potrzeby władać mieczem świetlnym. Według legend zasłyszanych przez podróżników, nikt nie był w stanie spojrzeć Nihilusowi prosto w otwory jego maski. Każdy, kto próbował, widział jedynie cmentarny świat otoczony martwymi statkami, a następnie bezdenną pustkę, w której łatwo było się zatracić, stając się na wieki jego sługą. Lord Sithów utracił większość emocji typowych dla ludzi, stając się istotą kierowaną jedynie niepowstrzymanym głodem. Bardzo szybko zaakceptował swoją nową naturę, ponieważ jego aura wzbudzała w otaczających go ludziach głęboki strach. Idealne źródło energii, które najlepiej wypełniało jego bezgraniczną pustkę. Z czasem przestał posługiwać się ludzką mową, zastępując ją tajemniczymi wzorcami dźwięków, które dla zwykłego człowieka brzmiały jak niezrozumiały bełkot. Jego niszczycielski wpływ dotknął również załogę, której ciała ulegały stopniowej degeneracji, finalnie umierając w straszliwych męczarniach. Wyjątkowa okazja do nakarmienia głodu Nihilusa pojawiła się 2 lata po wygnaniu Trey z Malachora. Mistrzyni Jedi Atris zorganizowała zgromadzenie zakonu Jedi na Katarr, rodzimej planecie rasy Miraluka. Celem tego spotkania było zebranie ocalałych z czystki Jedi przeprowadzonej przez Lordów Sithów, aby wspólnie opracować plan przetrwania. W rzeczywistości jednak zebranie było podstępem ze strony Atris, która od miesięcy wyczuwała potężne zakłócenia w mocy wywoływane przez Nihilusa. Zamierzała użyć Jedi jako przynęty, aby zwabić Lorda Sithów i przywrócić równowagę w mocy, niszcząc te aberracje. Atris nie zdawała sobie jednak sprawy z konsekwencji swojego planu. Wprowadzając go w życie, skazała na śmierć miliony mieszkańców planety oraz wszystkich zgromadzonych tam Jedi. Gdy Nihilus przybył na orbitę, jego głos rozbrzmiał niczym potężna fala pochłaniająca wszystko na swojej drodze.
Niezależnie od wrażliwości na moc, wszyscy na planecie odczuli destrukcyjne działanie tej fali. Ich dusze zostały rozerwane, ciała zniszczone, a świadomość całkowicie zgładzona. Głód Nihilusa był tak potężny, że unicestwił całe życie na Katarr, przemieniając bujną planetę w cmentarzysko kości i popiołu. W wyniku tego przerażającego wydarzenia niemal wszyscy Jedi, w tym członkowie Rady z konklawy na Dantooine pod przewodnictwem Vandara Tokare, zginęli. Atris, która nie uczestniczyła w zgromadzeniu, wierzyła, że obecni tam rycerze zdołają pokonać Nihilusa. Jednak nie doceniła jego potęgi. Po katastrofie świadoma, że jej działania doprowadziły do niemal całkowitego upadku zakonu Jedi, ukryła się wraz z kilkoma mistrzami, którzy uniknęli straszliwego losu. Po pochłonięciu życia z Katarr, Nihilus udał się na powierzchnię planety, aby z bliska podziwiać swoje dzieło. Odnalazł tam jedyną ocalałą, kobietę rasy Miraluka, którą oszczędził z własnej woli, aby była ona świadkiem i heroldem jego misji. Postanowił wprowadzić ją w stan głębokiego snu i zabrał na pokład swojego okrętu. Przez kilka dni zajmował się jej ranami, wykorzystując technikę znaną jako mroczne leczenie, jedyny sposób na wyleczenie obrażeń po katastrofie, jaka dotknęła planetę. Kobieta w końcu obudziła się w pełni wyleczona, lecz zaskoczona miejscem, w którym się znalazła. Wędrując po mrocznych korytarzach statku, dotarła na mostek, gdzie Nihilus stał nieruchomo, wpatrując się w pustkę kosmosu. Zbliżyła się do niego bez strachu i zapytała, dlaczego fala śmierci oszczędziła właśnie ją. Nihilus zamiast odpowiedzieć słowami, przekazał jej swoją wizję galaktyki. Obraz światów pełnych istot odłączonych od mocy, zagubionych w tłumie. W jego zamyśle chciał ukształtować wszechświat na nowo, wprowadzając porządek, w którym śmierć stałaby się jedynym celem życia, a władza nad ludzkością środkiem do jego osiągnięcia. Wizja Nihilusa wywarła na kobiecie głębokie wrażenie. Uwierzyła, że galaktyka musi zostać oczyszczona z brzydoty i nędzy, a śmierć przyniesie spokój i harmonię. Tak intensywne doświadczenie pozostawiło trwały ślad. Jej zdolność widzenia przez moc charakterystyczna dla Miralukan została poważnie uszkodzona, a wokół jej oczodołów pojawiły się blizny. Nihilus celowo pozbawił ją tej zdolności, chcąc, by wreszcie zaczęła postrzegać rzeczywistość tak, jak on ją widział. Uznając jego słowa za prawdę, kobieta zgodziła się zostać jego uczennicą i przedstawiła się jako Visas Marr. Po miesiącach intensywnego treningu Visas stała się jego ręką cienia, a wyjątkowa więź w mocy, jaka połączyła ją z Nihilusem, wzmacniała ich oboje. Gdy jedno rosło w siłę, drugie również stawało się potężniejsze. Relacja ta sprawiła, że Marr jako jedyna była w stanie do pewnego stopnia Zrozumieć język Nihilusa, co czyniło ją jego najbardziej zaufaną służką. Marr otrzymała prywatną kwaterę wydrążoną w tylnej prawej burcie statku, którą samodzielnie urządziła. Składała się z małej sypialni oraz dwóch przestronnych pokoi wyposażonych w stoły i krzesła. Zaaranżowała również wyjątkowe miejsce do medytacji, kulistą komnatę z centralnym wgłębieniem, która kontrastowała z surową, kwadratową stylistyką statku. Wzdłuż ścian znajdowały się prostokątne filary wyginające się ku górze, ozdobione tajemniczymi, czerwonymi inskrypcjami nieznanego alfabetu. Gdy Marr wpadała w trans medytacyjny, napisy zaczynały jarzyć się delikatną poświatą, podkreślając mistyczny charakter miejsca. 3 lata po wygnaniu Trei, Sion i Nihilus dopięli swego, doprowadzając do całkowitego zniszczenia zakonu Jedi. Zjednoczyli rozbite frakcje Sithów pod jednym sztandarem, przejmując nad nimi pełną kontrolę. Pod ich rządami Akademia Trayus szkoliła legiony Sithów, które zalewały galaktykę, przynosząc śmierć i cierpienie. Jeżeli ktoś wykazywał się szczególną wrażliwością na moc, Nihilus nakazywał najpierw przeciągnąć go na ciemną stronę. W pewnym momencie Nihilus stworzył własny holokron zawierający całą zgromadzoną przez niego wiedzę Sithów oraz liczne sekrety, które na zawsze pozostały tajemnicą. Nikt bowiem nie był w stanie zrozumieć jego mrocznego języka. Mimo dążenia do władzy, Nihilusa tak naprawdę nie interesowały nauki Sithów, Jedi ani jakiejkolwiek innej frakcji. Jego istnienie opierało się na nieustannym pochłanianiu życia w galaktyce, co czyniło go zagrożeniem nawet dla jego sojuszników.
He cares nothing for the Sith, or its teachings, or the Jedi. And when the Jedi are dead, her master will feed on the galaxy, the Republic, and eventually consume the Sith as well.
Choć Nihilus pragnął coraz większej władzy, Sithowie jako organizacja byli dla niego jedynie narzędziem do realizacji jego mrocznej wizji przekształcenia galaktyki. Przez lata nikt nie zdołał mu się przeciwstawić, a jego słudzy, podzielający jego wizję, otrzymywali cząstkę jego potęgi. Dzięki temu zyskiwali zdolność wysysania energii mocy z innych istot, co zwiększało ich własną siłę. Podobnie jak ich mistrz, potrafili wyczuwać ofiary przez moc, nawet jeśli znajdowały się one na drugim krańcu galaktyki. Niedługo po zakończeniu czystki Jedi Nihilus rozpoczął ekspansję Sithów na kolejne planety. Jego pierwszym celem był Onderon, gdzie zawarł sojusz z generałem Waklu, przywódcą ruchu separatystycznego dążącego do oderwania planety od wpływów Republiki. Nihilus dostrzegł w tym szansę na osadzenie garnizonu Sithów na Onderonie, który miałby posłużyć jako baza wypadowa do dalszych podbojów. Z jego rozkazu zbudowano bazę na księżycu Dxun, gdzie jego słudzy odkryli grobowiec starożytnego Sitha Freedona Nada.
Nihilus wyczuł wewnątrz potężne skupisko ciemnej strony, które planował pochłonąć po zakończeniu walk separatystów z oddziałami królewskimi Onderonu. Aby zapewnić zwycięstwo separatystom, Nihilus nakazał swoim akolitom odprawienie rytuału wzmacniającego ich siły. Jednak podczas gdy wojna na planecie nabierała tempa, Lorda Głodu wyrwało z rozmyślań nagłe i intensywne zakłócenie w mocy, które jednocześnie zaintrygowało go, ale także w pewien sposób przeraziło i rozgniewało. Zakłócenie to wyczuła również jego uczennica, której Nihilus zlecił odnalezienie źródła tej anomalii i jego zniszczenie. Sam zaś wyruszył, by pożerać życie na kolejnych światach, próbując oderwać się od niepokojącej wizji. Marr odkryła, że źródłem zakłócenia była dawna Jedi Meetra Surik, wygnana przez zakon za wsparcie Revana w wojnach mandaloriańskich. Surik była wspierana przez mistrzynię Jedi Kreję, której prawdziwa tożsamość brzmiała Darth Traya, była nauczycielka Nihilusa. Kreya rozpoczęła szkolenie Surik, by przygotować ją do nadchodzącej konfrontacji ze swoimi dawnymi uczniami oraz przekazała jej całą wiedzę, jaką posiadała o Lordzie Głodu.
There is no strength in the hunger he possesses, and the will behind his power is a primal thing, and it devours him as he devours others. His mere presence kills all around him, slowly feeding him. He is already dead. It is simply a question of how many he kills before he falls.
Wygnana Jedi pokonała Marr i przekonała ją, że wizja Nihilusa nie ma nic wspólnego z porządkiem i harmonią. Wręcz przeciwnie, doprowadzi galaktykę do jeszcze większego chaosu. Miraluka uznała jej argumenty i zgodziła się pomóc w dotarciu do swojego mistrza, a w razie potrzeby również w walce przeciwko niemu. Pierwszym krokiem do osłabienia Nihilusa było zniweczenie jego planów wobec Onderonu. Surik, Marr oraz ich towarzysze, w tym przywódca Mandalorian Canderous Ordo, zwany Mandalorem Wybawicielem, wyruszyli na księżyc Dxun, by powstrzymać mroczny rytuał odprawiany przez akolitów Sithów. Choć udało im się ich pokonać, rytuał został ukończony, co zmusiło bohaterów do przeniesienia walki na Onderon, gdzie wsparli królową Talię w odparciu sił Nihilusa. Ostatecznie misja zakończyła się sukcesem, a jego plany zostały udaremnione. Generał Vaklu zginął w starciu, lecz jego doradca Tobin, przebywający na pokładzie Ravagera, nadal służył Lordowi Głodu. Jednakże przebywanie w jego obecności miało zgubny wpływ nawet na niego. Aura Nihilusa powoli degenerowała jego ciało i umysł. Tobin poinformował swojego mistrza, że na planecie Telos 4 znajduje się Akademia Jedi, która mogłaby stanowić wyśmienitą pożywkę. W rzeczywistości była to pułapka zastawiona przez Kreję, pragnącą skonfrontować Nihilusa z Surik i w tym czasie odzyskać władzę nad triumwiratem Sithów.
Gdy flota Nihilusa wyszła z nadprzestrzeni, została natychmiast ostrzelana przez ukryte na orbicie Telos siły Republiki. Lord Głodu szybko zorientował się, że padł ofiarą podstępu. Na powierzchni planety nie było żadnego dużego skupiska istot wrażliwych na moc. Jednak jego niekontrolowany głód wciąż zmuszał go do pochłonięcia wszelkiego życia, jakie tam istniało. Nim jednak przystąpił do działania, jego okręt został zinfiltrowany przez wygnaną Jedi, Mandalora oraz jego byłą uczennicę. Bohaterowie umieścili 4 bomby protonowe w strategicznych punktach okrętu, aby upewnić się, że Ravager nie przetrwa bitwy. W drodze na mostek stanął im na drodze Tobin, jednak Surik zdołała go przekonać, że jeśli nie powstrzymają Sitha, jego planeta podzieli los innych światów pochłoniętych przez Nihilusa. Lord Głodu, jak miał w zwyczaju, wpatrywał się przez iluminator, obserwując przebieg bitwy. Gdy intruzi wkroczyli na mostek, jego aura natychmiast się zmieniła. Pozorny spokój ustąpił miejsca czystej furii wywołanej zdradą własnej uczennicy. Zamierzał zakończyć walkę, nim ta jeszcze się zaczęła. Spróbował natychmiast pochłonąć moc Surik, lecz napotkał niespodziewaną przeszkodę. Szybko zrozumiał, że wygnana Jedi posiada rzadką zdolność czerpania energii z otaczających ją istot, co czyniło ją idealną przeciwwagą dla jego niepohamowanego głodu. Uświadomiwszy sobie, że nie zdoła pożreć ich energii, Nihilus dobył miecza świetlnego i ruszył do ataku. Jego siła okazała się zbyt przytłaczająca dla bohaterów i ostatecznie odrzucił od siebie przeciwników, chwilowo ich ogłuszając. Marr wiedziała, że tylko ona jest w stanie osłabić swojego dawnego mistrza, nawet jeśli miałoby to kosztować ją życie. Wpadając w trans, zerwała łączącą ich więź w mocy, co momentalnie osłabiło Nihilusa, czyniąc go podatnym na ataki. Bohaterowie wykorzystali okazję i zadali mu śmiertelny cios. Lord Głodu padł bezwładnie na zimną podłogę mostka. Zanim Marr opuściła statek, postanowiła zdjąć Nihilusowi maskę, by po raz pierwszy i ostatni spojrzeć w twarz istoty, która odebrała jej dom i skazała ją na cierpienie. Jednak w momencie zdjęcia maski z ciała Sitha eksplodowała fala energii ciemnej strony, zmuszając trójkę towarzyszy do natychmiastowej ewakuacji. Pozostawili za sobą jedynie pustą zbroję i maskę. Wkrótce potem Ravager eksplodował, a pozbawiona wpływu Nihilusa flota Sithów została szybko rozbita. Tak zakończyła się mroczna egzystencja Nihilusa, lorda nienasyconego głodu. Ale czy na pewno? Duch Sitha zdołał przetrwać w zbroi i masce, które ocalały z eksplozji okrętu. Sithowie, którzy po pewnym czasie odnaleźli odzienie, postanowili pochować je na Korribanie.
Tam duch Nihilusa połączył się z potężnym skupiskiem ciemnej strony, co pozwoliło mu manifestować się w świecie żywych. Przez kolejne tysiąclecia jego legenda była przekazywana następnym pokoleniom Sithów, budząc zarówno strach, jak i fascynację. Holokron Nihilusa umożliwiający kontakt z jego duchem przechodził z rąk do rąk kolejnych adeptów ciemnej strony. Wszyscy starali się rozszyfrować niezrozumiały język Sitha i odkryć sekrety, które, jak wierzyli, zapewnią im niewyobrażalną potęgę. W 137 roku po bitwie o Yavin, ponad 4000 lat po śmierci Nihilusa, artefakt trafił w ręce Dartha Krayta obok holokronów Bane'a i Andeddu. Krayt poszukiwał sposobu na powstrzymanie żywej zbroi Yuuzhan Vongów przed pożarciem jego ciała, lecz duchy trzech starożytnych Sithów odrzuciły jego prośbę. Uznali, że nie jest godzien miana Sitha, ponieważ jego zasada jednego sprzeciwiała się tradycjom i zwyczajom zakonu. Według niezliczonych opowieści podróżników oraz legend Sithów, maska Nihilusa również wędrowała po galaktyce. Ci, którzy ją założyli, mieli rzekomo oddawać kontrolę nad swoim ciałem Lordowi Głodu, pozwalając mu ponownie szerzyć terror. Jednak nigdy nie odnaleziono dowodów potwierdzających te pogłoski. Jedno było pewne, duch Nihilusa wciąż błąkał się po piaskach Korribanu, nieustannie poszukując sposobu na zaspokojenie swojego niepohamowanego głodu.
There is no future in the empty galaxy he sees, and that is why he must be stopped. The breach must be sealed before his power grows beyond what even we can hope to stop.
Podzielcie się w komentarzach swoją opinią o historii Dartha Nihilusa i jakie wrażenie zrobił na was Lord Głodu, kiedy po raz pierwszy o nim usłyszeliście lub zagraliście w drugą część gry Knights of the Old Republic. Jeżeli chcecie, aby takich materiałów powstawało więcej, to prócz zostawienia lajka oraz subskrypcji zachęcam do wsparcia mojej działalności poprzez opcję wspierania na YouTube lub na portalu Patronite. Dzięki temu możecie otrzymać dodatkowe bonusy i realnie przyczynić się do rozwoju kanału. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu. A na zakończenie życzę wam udanego dnia, niech zdrowie wam dopisuje i do usłyszenia w kolejnej historii na kanale. Niech moc zawsze będzie z wami.